Piast Gliwice wygrywa dzisiaj z Legią Warszawa 4-1 i sprawia, że to spotkanie idealnie wpasowuje się w tą właśnie zakończoną niestety 12. kolejkę PKO Ekstraklasy, za którą osobiście będę po prostu bardzo mocno tęsknił. Głównie dlatego, że padło w niej bardzo dużo bramek. Chociaż w sumie nie powinienem być tym zdziwiony, ponieważ w tym sezonie z reguły w Gliwicach pada bardzo dużo bramek. Czasami nawet 7 jak w meczu z Wisłą Płock. I jestem w sumie ciekawy, jak to dzisiejsze zwycięstwo Gliwiczan na nich wpłynie, bo w niektórych meczach Piast gra naprawdę bardzo słabo, jak chociażby przed tygodniem z Górnikiem Łęczna, a dzisiaj bądź co bądź naprawdę zasłużenie wygrali i to wysoko. W dodatku z rywalem, który no nie prezentuje się lekko mówiąc najlepiej w Ekstraklasie aktualnie, ale jest mimo wszystko uczestnikiem fazy grupowej Ligi Europy. Największym kozakiem tego meczu był Alberto Toril, który trafił dziś hat-tricka i to w sumie w nie aż tak łatwych sytuacjach. Pierwsza bramka podcinką, druga bramka z woleja, trzecia z główki. Kozakiem był również Kądzior, bo serio, ta asysta na 2-0 to było coś pięknego. Jeśli ktoś z was tego nie widział, oczywiście odsyłam do skrótu. Dobry dziś Plach, bo wybronił kilka naprawdę niezłych i trudnych uderzeń z dystansu Legii. I ten, no, Hetley, którego mam wrażenie bardzo, ale to bardzo mocno brakowało podczas swojej nieobecności w ostatniej w Gliwicach. Bo ewidentnie wprowadził dziś naprawdę spokój w środku pola, ale przede wszystkim Tom Hetley jako doskonały środkowy pomocnik defensywny wprowadził spokój w defensywie. I myślę, że nie jest to piłkarz ani jakoś ultramedialny, ani nigdy nie będzie gwiazdą wśród osób, które może nieco mniej oglądają Ekstraklasę, ale jeśli ktoś ogląda uważnie spotkania, no to na pewno dostrzeże ciężką charówę, jaką robi ten zawodnik na boisku. Serio. Trzeba pochwalić również Stojiljkovicia, który trafił dziś do siatki zaraz po wyjściu z ławki. Trafił dzisiaj pierwszy raz w Ekstraklasie, natomiast nie pierwszy w barwach Piasta Gliwice, ponieważ wcześniej trafił w meczu Pucharu Polski z Włocławią Włocławek. I uważam, że był to serio niezły mecz Piasta. Nie był on idealny, bo na pewno jeszcze jest sporo do poprawy, jeśli chodzi o porównanie Piasta w tym sezonie, a z poprzednich kilku sezonów. Jednak może wysokie zwycięstwo podbuduje jakoś morale Gliwiczan w następnych meczach. A co do Legii Warszawa, no to <laughs> oczywiście można by było się oprzeć tezie, że legioniści mogli znacznie lepiej rozpocząć to spotkanie, zamiast dwa razy strzelać w słupek na prawie pustą bramkę. Pozdrawiam Mahira Emreliego, ale ostatecznie nie jest to wytłumaczenie na stratę aż 4 bramek w meczu. Był to przy okazji bardzo koszmarny występ defensywy legionistów, na czele z bramkarzem Kacprem Tobiaszem. Ernest Muçi był dzisiaj może nieco bardziej zaangażowany, chociaż też w sumie nie trafił patelni w drugiej połowie. Obiektywnie patrząc też poza tymi słupkami dzisiejszymi, trzeba przyznać, że może też Mahir Emreli trochę bardziej był zaangażowany w grę. I może Legia miała dzisiaj momentami lekką optyczną przewagę, bo nawet statystyki to pokazują. Jednak w bardzo prosty sposób dawała się dzisiaj Legia kontrować zespołowi Piasta. I w pełni zasłużenie znajduje się aktualnie na 15. miejscu w tabeli z 9 punktami. Oczywiście można pamiętać, że mają jeszcze dwa mecze zaległe do rozegrania, natomiast dwa mecze zaległe nie są gwarancją 6 punktów, pamiętajmy o tym. Piast natomiast po tym spotkaniu wskakuje na 6. miejsce i ma punktów 17. Tymczasem ja wam dziękuję za uwagę, zapraszam was do subskrybowania, kartę społeczność na kanale Tradaj, Instagrama, Facebooka i życzę wam udanego tego tygodnia.